Nazywam się Tomacz Odzioba i jestem dyrektorem technicznym w firmie Mobitoki. Wybraliśmy Vidyo z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że praktycznie działa z bardzo dobrą jakością na każdym łączu internetowym dostępnym w Polsce, oferując przy tym dwadzieścia pięć do trzydziestu klatek na sekundę, co w przypadku usługi tłumacza języka migowego online było tak naprawdę bardzo kluczowe, oraz dlatego, że umożliwia stworzenie własnego interfejsu użytkownika, co pozwoliło na stworzenie interfejsu bardzo prostego w obsłudze dla osób głuchych i niesłyszących. Nasza firma posiada duże doświadczenie w dostarczaniu technologii wideokonferencyjnych do różnych klientów, w tym klientów biznesowych, jak i klientów instytucjonalnych. W momencie, kiedy wybieraliśmy technologię dla usługi tłumacza języka migowego, gdzie zapotrzebowanie na taką usługę jest zarówno w małych miasteczkach, w urzędach, jak i w szpitalach, w różnych, w różnych miejscach na terenie Polski, musieliśmy sprostać potrzebom takim jak różne, w tym czasami kiepskie łącza internetowe. I tak naprawdę jedyną technologią z punktu widzenia technologii łączy internetowych oraz z punktu widzenia kosztu była technologia Vidyo. Głównie z tego powodu, że działa praktycznie na każdym łączu internetowym, jak również może mieć jako platformę sprzętową platformę typu P C. Nasza firma ma wieloletnie doświadczenie w dostarczaniu rozwiązań wideokonferencyjnych zarówno dla klientów biznesowych, jak i klientów instytucjonalnych. W momencie, kiedy wybieraliśmy technologię dla usługi tłumacza języka migowego, który musi być instalowany w różnych lokalizacjach, w tym małych miasteczkach, w urzędach gmin na terenie całej Polski, musieliśmy sprostać kilku wyzwaniom. Pierwsze z nich to kiepskie łącza internetowe o słabej jakości, jak również kwestia kosztów. I tutaj jedynym rozwiązaniem tak naprawdę było rozwiązanie Vidyo, które działa. Mobitoki ma duże doświadczenie w dostarczaniu rozwiązań wideokonferencyjnych dla różnych klientów, w tym klientów biznesowych, jak i klientów instytucjonalnych. Kiedy wybieraliśmy technologię dla naszej usługi tłumacza języka migowego Talk to Talk, musieliśmy sprostać kilku wyzwaniom. Jednym z nich są słabej jakości łącza internetowe, w, szczególnie w małych miastach w Polsce, w urzędach, w urzędach gmin, w szpitalach. Drugim problemem była cena. I tutaj jedynym rozwiązaniem tak naprawdę spełniającym te obydwa wymagania było rozwiązanie, była technologia Vidyo, która działa praktycznie na każdym łączu internetowym, jak również jako platforma sprzętowa może być używany normalny komputer typu P C.